Kiedyś wzbudzała sensację, przyjeżdżając na różne konferencje albo wydarzenia motocyklem. Dziennikarka, podróżniczka i wielbicielka mechanicznych osiołków. Odeta Moro, dzień dobry.
Tak, to ja, to ja. A ostatnio zrobiłam to też, powiem ci, i wywołałam sensację, bo pojechałam na ramówkę, na ramówkę telewizji polskiej pojechałam również i wszyscy tak, a to kto?
A naprawdę? Czyli nic się nie zmieniło?
I podniosłam kask, to ja. I wszyscy, Jezus, nie widzieli mnie wiele lat, więc to było dosyć zabawne. E, e, tak, e, oczywiście miałam cekiny na sobie, wiesz, obcasik, wszystko było.
Kiedy pierwszy raz motocykl cię wezwał?
E, mnie motocykl wezwał, jak byłam małolatą. Wszystkie dziewczyny przeglądały Bravo i Popcorn, a ja przeglądałam Świat Motocykli, Mój Motocykl.
Mhm.
Były takie magazyny, które pokazywały motocykle, o których ja mogłam tylko pomarzyć. Potem tata i mama, jak to klasycznie, jak chciałam zrobić pra- prawo jazdy, mówili nie, no zwariowałaś, zrobisz sobie krzywdę.
Mówili nie.
Więc ja przez wiele lat nie zrobiłam tego prawa jazdy. Zrobiłam te samochodowe klasycznie w liceum jeszcze. Pierwszego dnia, jak tylko mogłam. No a na te motocyklowe mi nie pozwolili. Potem nie pozwalał mi mój były mąż, co mu wybaczyłam już dawno. Ale ponieważ mi nie pozwalał, to zrobiłam je w tajemnicy, nie mówiąc mu nic. I no wszyscy się dowiedzieli po fakcie.
Zawsze byłaś uparta?
Tak, tak.
To pomaga czy przeszkadza bardziej?
Wiesz co, no, no, kiedyś mogłabym powiedzieć, że um, przeszkadza, bo byłam uparta też w szkole, to nie zawsze szło w parze z tym, jak należało się zachowywać. Natomiast generalnie pomaga. Wydaje mi się, że to jest coś, co pcha nas, nas do przodu. Ja wiesz, ja codziennie rano jak wstaję, to mam jakiś pomysł na każdy dzień i mam pomysł długofalowy i chyba tylko upór momentami sprawia, że pewne rzeczy udaje mi się realizować.
Mhm. Że codzienność nie odciąga gdzieś na boki, a wiadomo, jak ona jest wielowarstwowa i jak łatwo się pogubić po drodze.
Tak, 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 tak,
A propos drogi, to ty miałaś ileś takich przepięknych motocyklowych wypraw w kobiecym gronie.
tak.
Czy to jest tak, zawsze się zastanawiam, ja mam prawo jazdy na motocykl, od kiedy zrobiłam prawo jazdy, nigdy na motocykl nie wsiadłam.
Mhm. Ale wiecie, ja wam powiem teraz, uwaga, niespodzianka. Jak byłam na egzaminie, to pan do mnie mówi, wie pani co, to była taka Sadowska. Zdawała wczoraj czy przedwczoraj, ona lepiej jeździ.
A wiesz co? O.
Ja zdałam od razu, ale powiedzieli mi, że ty lepiej jeździsz.
Słuchaj, ja też zdałam od razu, ale oni się, ci wykładowcy się między sobą zakładali. Jeden twierdził, że zdam na pewno, a drugi powiedział, że w życiu nie. Ale zdałam za pierwszym podejściem.
Ale dobrze wypadłaś. I zostawiłaś dobre wrażenie, bo ja byłam kolejnego dnia i to wrażenie nie było aż tak dobre, chociaż musieli mnie przepuścić, bo wszystko zrobiłam jak należy.
Tego się trzymajmy. <laughs> Tego się trzymajmy, że zrobiłam dobre wrażenie.
Tak, tak,
Jeździłam na dużych skuterach, na które trzeba mieć prawo jazdy, ale na motocykl nigdy nie wsiadłam. Widocznie nie, dla mnie nie był pisany.
tak.
Jak jesteś podczas takiej wyprawy, to zawsze się zastanawiam, czy więcej w głowie jest spokoju, czy jednak totalnego skupienia.
Zależy, jaki jest poziom tych wypraw, bo ja na y, kilku wyprawach byłam i te wyprawy były bardzo różne. Y, wyprawy y, po Himalajach, po Kaszmirze to były wyprawy bardzo trudne, w trudnym terenie i na trudnych wysokościach i wtedy wydawało mi się, że one są ekstremalne. Natomiast y, parę lat później pojechałam do Boliwii, do Argentyny, do Chile. Tam jechaliśmy trasą dakarową, gdzie te wysokości były jeszcze wyższe. Żeby było jasne, my rozmawiamy o wysokościach między cztery tysiące sześćset a pięć tysięcy czterysta. Więc tam, gdzie choroba...
Tam, gdzie choroba wysokościowa bardzo chce się z nami zaprzyjaźnić.
I ona na pewno nie jest moją przyjaciółką. W Himalajach pierwszy raz leciała mi krew z nosa i się zastanawiam, o co chodzi. Pamiętam, jak wysiadłam z samolotu na trzy tysiące sześćset, to miałam wrażenie, że cegłą dostałam w głowę.
Mhm.
Potem jakiś krótki moment aklimatyzacji, ale raczej doba niż tydzień i w trasę. I Himalaje pod tym względem trochę były dla mnie taką pierwszą szkołą, bo jeździłam po różnych miejscach, nie wiem, w Stanach, po Europie i tak dalej, ale nigdy tak wysoko. Dopiero jak pojechałam do Ameryki Południowej, zobaczyłam, że może być jeszcze gorzej. Khardung La, czyli ta najwyżej położona przejezdna przełęcz w Himalajach, była dla mnie fajnym wyzwaniem. Natomiast później jak wjechałam na krater wulkanu Galan, on jest widoczny i odkryty z kosmosu w ogóle, bo nikt nie miał pojęcia, że taki krater jest, że on istnieje.
Że on istnieje. Mhm.
To jak siedzisz w tym kraterze, bo on już jest nieczynny, jesz te jajka na twardo z ryżem, bo to jest jedyne, co mogłaś dostać do jedzenia na wynos <laughs> tak zwany i codziennie w sumie to samo, to i ta, ta głowa, czujesz, że prasuje ci się od tego ciśnienia, no to sobie myślisz, dobra, to tym razem jest jeszcze gorzej.
Mhm.
A potem jak chcesz wrócić, się okazuje, że motocykle w ogóle nie jadą, bo pamiętajmy, że my potrzebujemy tlenu, ale motocykl też potrzebuje tlenu do tego, żeby jechać.
Tak, i one mogą odmówić współpracy.
I one mogą odmówić współpracy, więc takie trasy zdarzały się, one były bardzo trudne, ale ja też jestem coraz starsza i potem po takich wyjazdach dwutygodniowych wracam i dwa tygodnie muszę odpocząć, bo tu mam jakieś żebro pęknięte, tu łokcie pobite, barki wybite, bo tu leżałam, tam troszeczkę się położyłam i poleżałam.
Mhm.
Więc to, to są takie wyjazdy, które bardzo męczą. I na przykład ostatnio z racji tego, że ja też bardzo dużo pracuję i potrzebuję trochę wakacji w wakacjach, a nie tylko ciężkiej fizycznej orki, to, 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 to pozwiedzałam motocyklowo Wietnam i tutaj, nie ukrywam, nie było tak ekstremalnie, ale było inne ekstremum, bo zdarzają się anomalie pogodowe na całym świecie.
Mhm.
Myśmy sprawdzały wszystko przed wyjazdem, miało być przepięknie, ale na miejscu okazało się, że przez całe dwa tygodnie jest czterdzieści siedem stopni. czterdzieści siedem stopni to znaczy, że gotujesz się po dwudziestu w motocyklowych ciuchach, że w kasku pierwszy raz przy otwartej szybie jest go- gorzej, więc ją zamykasz, bo jak masz otwartą, to wysychają ci gałki oczne.
Ha! Mhm. Mhm.
I wyobraź sobie teraz sytuację, gdzie Jedziesz przez ten Wietnam, masz trasę poukładaną, musisz zrobić dwieście trzysta kilometrów dziennie, bo to jest takie minimum, a w tym upale to jest naprawdę bardzo dużo. Zatrzymujesz się co dwadzieścia minut i w tych punktach, gdzie mają tą mrożoną kawę po wietnamsku, ten lód, który możesz położyć sobie na głowie, pojawia się raptem siedem osiem lasek i wszystkie, jak tylko zatrzymują motocykle, stawiają je na nóżce, to rozbierają się do rosołu.
A, cudownie!
Rozumiesz, ci Wietnamczycy na początku patrzysz i tak, Boże, co to za wariatki jadą jakieś? A nam było tak gorąco. Jak wychodzisz z sauny, na ciele masz taki marmurek.
Tak.
To my, zdejmując ubrania motocyklowe, miałyśmy taki marmurek. Naprawdę to było bardzo, bardzo gorące doświadczenie. Wróciłam do Polski, bo to było jakoś w okolicach maja, majówki. Wróciłam do Polski, powiedziałam sobie wakacje, tylko w Polsce nad Bałtykiem i najlepiej, żeby było piętnaście stopni. <laughs> I nigdzie nie byłam w związku z tym, byłam tylko nad, nad Bałtykiem.
Zobaczcie, jak się zmienia perspektywa, jaka Polska jest wspaniała, jaka jest cudowna, jak wzywa.
<laughs> Tak. Absolutnie, absolutnie.
Podróże w kobiecym gronie to może być super przygoda, ale to też może być ogromne wyzwanie.
Mhm. Wiesz co, jest. Dla mnie jest to, dla mnie to jest logistyczne wyzwanie, bo ja mam dorosłą córkę już, która studiuje i tu jest okej, bo ja jej mówię, mamo, Soniu, wyjeżdżam.
Mhm.
Ona mówi, mamo, jasne, wspaniale.
Wspaniale.
Natomiast no, mam małego synka, on ma sześć lat, więc to jest duża dyskusja, to jest logistyka, bo Konrad musi wziąć na siebie wszystkie obowiązki, a ja też bardzo tęsknię.
Mhm.
I tutaj jakbyś się do tego nie przygotowywała, to jednak tęsknisz.
Mhm.
Ale z drugiej strony, jak już tam jestem i wsiadam na ten motocykl, wracając do pytania o skupienie, ja zamykam się w moim kasku i nic mnie nie interesuje.
Mhm.
To jest mój świat, to jest moja medytacja dwutygodniowa. Ja y, myślę o tym, co, jak, kiedy i gdzie. Myślę o każdym moim bliskim, myślę, jak na mnie czeka, bo wiem, że na mnie czekają, a to jest bardzo ważne w każdej podróży, że jedziesz do celu, ale wiesz, że tam na końcu ktoś jest.
Mhm.
Y, I mm, ustalam sobie, robię mapę moich marzeń, wiesz. Y, wiadomo, że jak jest off-road, to myślę o wszystkim, co mnie otacza.
O każdym kamyczku po drodze.
Yy, tak, ale jeżeli to są łatwiejsze trasy, to, to to jest właśnie ten czas. Nie mam słuchawek, nie mam muzyki, yy, nie mam komunikatów z zewnątrz. No w Wietnamie w każdym sześciomilionowym mieście jest siedem milionów motocykli i skuterów, więc trzeba uważać, czy przypadkiem z każdej strony nikt na ciebie nie wjeżdża. No ale w międzyczasie też można y, poukładać sobie w głowie parę rzeczy.
A wracając do kobiet w podróży, łatwiej z kobietami czy trudniej? Bo z jednej strony się doskonale rozumiecie, nawet w prostych historiach, jak tu w tych ciuchach motocyklowych teraz zrobić na przestrzeni, gdzie nie ma żadnego e, kamulca, pójść do toalety i gdzie tę toaletę znaleźć, ale wszystkie jesteście w tej samej sytuacji.
Łatwiej.
Trochę lepiej niż ja kiedyś byłam na takim e, rajdzie na Borneo, gdzie byli sami mężczyźni i im było łatwo, mnie troszeczkę trudniej.
Tak. Tak.
A z drugiej strony Czy potraficie się, co, jak się dogadujecie, jak pojawiają się jakieś historie ta w tą, ta w tą, ta trochę inaczej i co?
Wiesz co, to wygląda trochę tak, że widzimy najpiękniejszy widok na świecie. Jakąś piękną przełęcz, jakiś, wiesz, nie wiem, nie, czy to Himalaje, czy to, nie wiem, solnisko w Boliwii, nieważne.
Mhm.
Widzisz coś przepięknego i sobie myślisz, chyba chce mi się siusiu.
Mhm.
I jest takie hasło, dziewczyny, okej. I wybieramy sobie najpiękniejsze miejsce i wtedy widzisz taki rząd, rząd, rząd dam, które y, robią sobie, spełniają swoją potrzebę z najpiękniejszym widokiem na świecie.
<laughs> Jak już to z widokiem, jak już to z widokiem. <laughs>
To jedyne możesz sobie zagwarantować. Natomiast wiesz co, ja w zeszłym roku, w zeszłym roku w lipcu, y, robiąc y, moją serię dokumentalną o lodowcach, spędziłam y, trzy tygodnie na Arktyce. I spędziłam je w stacji badawczej y, w bardzo męskim gronie, bo z mojej ekipy, z mojego zespołu byłam jedyną kobietą, a warunki tam są takie, powiedziałabym, schroniskowe, więc no, trzeba było spać razem.
Mhm. Poza tym takie. Mhm.
Tak, tak, trzeba było spać razem. Łazienka i prysznic była. Prysznic był taki, że jak spadał mi szampon, to już nie byłam w stanie go podnieść, <laughs> trzeba było otworzyć drzwi. Ale do wszystkiego się przyzwyczajasz. Ja pamiętam, to chyba też były Himalaje, jak w pewnym momencie, bo jesteś w błocie, jesteś mokra, jesteś spocona, zakurzona, wiesz, twarze czasami mamy naprawdę czarne od, od pyłu. To może było w Boliwii, ale pamiętam, że było bardzo dużo piachu i takie kampy, mieszkałyśmy w takich namiotach. I przyszedł pan z wiadrem i w tym wiadrze było tyle wody. Ja tak się zastanawiam, hmm, co z taką ilością wody można zrobić?
Mhm.
Okazuje się, że można umyć włosy, umyć je tak, żeby jeszcze spłukać odżywką, wykąpać się, ogolić nogi, zrobić sobie naprawdę, że tak powiem, dobrze i pójść spać.
Mhm.
I potem jak wracasz do domu, odkręcasz wodę w kranie i sobie myślisz, ile bezsensownie w ogóle się jej leje, a jak doceniasz w ogóle to, że ona jest, jest z kranu, no to to są piękne rzeczy.
Pięknie powiedziałaś o tym, że w każdej podróży pięk- cudowne jest to i najważniejsze jest to, że ktoś czeka na końcu tej podróży. Jak ty się ze sobą dogadałaś, żeby zagwarantować sobie ten czas dla siebie, żeby o niego zadbać i żeby nie mieć wyrzutów sumienia, żeby mieć takie poczucie, że tobie też się to należy?
Ja jestem, jak to mój syn mówi, oszukistą, <laughs> czyli oszukuję.
Tara!
<laughs> Tada! Oszukista to taki ktoś, kto oszukuje, ale jest w tym bardzo bezwzględny. Oszukista.
Co robi oszukista?
Oszukista y, mówi, że na przykład musi jechać szybko do pracy, bo ma coś, a idzie do kina o czternastej. Sam.
Mhm.
Oszukista na przykład wychodzi rano do pracy i jedzie na bańkę chińską wymasować się. <laughs> Zrobiłam tak dzisiaj.
Yy, oszukista, no popołudniami się nie da oszukiwać, więc ja oszukuję w ciągu dnia.
Mhm.
To, to są takie małe, drobne kłamstewka, ale dla dobra ogółu. No bo jak ja jestem zadowolona, to świat też jest obok mnie zadowolony.
Mhm.
No nie da się tego zrobić po południu, więc jak chodzę na, bo chodzę na pilates, w związku z tym jak idę na swoje zajęcia, no to mówię, słuchajcie, wtedy i wtedy mnie nie ma i powtarzam pięć razy, bo zdarza się, że niektórzy mnie nie słyszą albo nie rejestrują tego faktu, a to są dla mnie ważne rzeczy, więc wiesz, w tych kwestiach stałam się bezwzględna, w tym sensie, że albo mówisz, to są, nie wiem, trzy moje momenty w tygodniu, kropka, albo po prostu ich nie masz.
Mhm. Mhm. Znam to.
No, więc
<laughs> Jak ja to, jak ja to znam.
zawsze jest coś ważniejszego. A jeżeli stale i systematycznie sobie ustalasz, że we wtorki to, a w czwartki tamto, da się.
Mhm. A poza tym tak uczysz ten świat wokół ciebie, że pasja, że rutyny, ale też, że pasja jest ważna, że przestrzeń dla ciebie jest ważna i uczysz tak naprawdę swojego syna.
Rutyny. Mhm.
Córka już jest e, dużo większa, ale mało jest ciągle mało i pokazujesz mu, że stawianie granic jest cholernie ważne.
Tak.
Nie jest przeciwko komuś, jest dla twojego dobra.
Tak, ale dla, dla, dokładnie. Ale wiesz, ja pamiętam, jak moja córka, bo moja Sonia ma dwadzieścia jeden lat i ona zaczęła jeździć z plecakiem po świecie z koleżankami. Ma takie dwie przyjaciółki, biorą plecaki i jadą w diabły.
Mhm.
I e, no, jadą naprawdę w, w, w różne miejsca. I pamiętam, siedział e, z nami jej chłopak, z którym się spotyka już od lat i mówi do mnie, no ale ona znowu chce jechać, chyba to nie pamiętam, do Maroka jechały wtedy. To, to, to może być niebezpieczne. A Sonia tak siedzi i mówi do niego, ej, ale ty naprawdę myślisz, że ty powiesz mojej mamie, żeby, żebym, że, żebym nie jechała, a ona ci przytaknie i jeszcze mnie poprosi.
<laughs> Mamie.
Przecież ona jeździ na tych motocyklach po całym świecie, a ja tylko biorę plecak na dwa tygodnie z koleżankami do Maroka. No hello. Więc no, ona trochę idzie moim śladem. Na razie na swoją modłę, ale myślę, że to jest kwestia czasu.
Mhm. Czego szukasz w podróżach?
Yy, wrażeń, myślę. Myślę, że wrażeń, przygody. Wiesz co, ja mam tak, że ja potrzebuję tej takiej da- daweczki adrenaliny. I ostatnio zaczęłam ją w inny sposób odnajdywać w pracy.
Mhm.
Przez tą moją przygodę z lodowcami na stacji badawczej miałam trochę wrażenie, że jednak, jednak jestem na dużym trekkingu, na dużym wyjściu w górę, a przy okazji na niezłym wysiłku, bo bieganie z kamerami nie jest najłatwiejsze pod górę.
Mhm. Najłatwiejsze i to jest wysiłek fizyczny, uwierzcie mi.
<laughs> Tak. Więc ten czas tam pokazał mi, że praca może być ekstremalna i przy okazji załatwiam i pracę, i przygodę. I dlatego też w tym roku zaczęłam robić kolejny dokument. Tym razem będę badała Bałtyk statkiem, bada- statkiem badawczym.
Statek badawczy, tak, tak, widziałam.
Jestem już po pierwszych zdjęciach, bo łapaliśmy falę powodziową. Wyniki będą za miesiąc, więc bardzo czekam. Mam nadzieję, że tutaj świat usłyszy o tym, co spłynęło, bo widzieliśmy, co fala zrobiła. Ale ona dopłynęła do Bałtyku w tamtym tygodniu.
Mhm.
Jak byłam tam, dopłynęła do połowy Zalewu Szczecińskiego i wpływała w Bałtyk. I byliśmy jedynym statkiem badawczym, który badał
Co ta fala niosła ze sobą?
Co ta fala niosła w dwudziestu ośmiu punktach tam i potem z powrotem. Plus pływaliśmy jeszcze całą noc zygzakiem, żeby badać wszystko, jak ona wchodzi i, i co tam jest. I te, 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 te badania z automatu, one już pokazywały, że nie jest dobrze, szczególnie jeżeli chodzi o zalew. Natomiast za miesiąc, jak naukowcy przebadają to wszystko, no to będziemy mieli naprawdę komplet badań. I to jest, to jest dla mnie przygoda, ale też połączenie przygody z pasją, z moją pracą, bo kolejne dni spędziliśmy szukając broni, więc jakby <laughs> też było ciekawie.
Mhm. A spokoju gdzie szukasz? Też w podróżach? Spokoju w głowie.
Wiesz co, nie, ja jestem takim, ja jestem w ogóle, urodziłam się w Olsztynie, ale wychowałam się w małym mieście, w Giżycku i ja zawsze mieszkałam w domu z ogrodem, zawsze mieszkałam blisko natury, zawsze obok gdzieś była łódka, żagle i wiatr. Zawsze był rower, który też miał wiatr w sobie i motocykl, który ma wiatr w sobie.
Mhm.
Więc ja bardziej szukam wiatru. Ja go znalazłam tutaj, niedaleko Warszawy, gdzie mam taki nieduży domek nad samą wodą, nad Narwią. I to są moje małe Mazury. Ja tam chodzę na grzyby, ja tam leżę na leżaku i patrzę w gwiazdy i uczę się z moim synem tego, jakie widać, a których nie widać. Tam szukamy zorzy polarnej ostatnio, tam palę ogniska i jem ziemniaki pieczone z ogniska. I koszę trawę i to jest mój relaks. To jest, to jest moje miejsce, tam biorę stand-up paddle, ten S U P, deskę moją i płynę, tam mam przyjaciół z łódką i pływamy sobie, więc tam są moje małe Mazury, tylko że jadę do nich trzydzieści kilometrów z domu, więc każdą wolną chwilę, jak tylko widzę, że już jest czwartek, to zastanawiam się, czy nie mógłby być piątek i uciekam. <laughs>
Jakbyś dzisiaj miała sobie zapisać na takiej wielkiej tablicy, co jest w życiu ważne, to co by tam było napisane?
Wiesz, poczucie własnej wartości bardzo dużo daje i fajnie jest wychowywać dzieci właśnie w ten sposób, żeby dawać im takiego kopa, żeby wchodziły wszędzie i mówiły, ale jestem w stanie to zrobić. Ta zaradność, mnie tego nauczyło harcerstwo, ale widzę, że moja córka też to ma, chociaż nie była harcerzem i fajnie. No, no bo ja jestem w stanie zrobić wszystko. Ja jak robię remont domu, to ja biorę wszystkie narzędzia i naprawdę ci, co mnie znają, wiedzą, że nie ma rzeczy niemożliwych. I do tego wszystkiego jeszcze duży dystans. Taki dystans, żeby się nie zapomnieć, żeby, wiesz, nie wejść w pewne sytuacje, no bo czasami fala jest miła i fajnie się na niej płynie, a czasami może być powodziowa. To żebyśmy uważali, na jakiej płyniemy.
Pięknie powiedziałaś, żeby siebie nie zapomnieć i żeby o sobie nie zapomnieć.
No, dokładnie.
Ja bym jeszcze dodała. Dziękuję bardzo.
No szkoda, że tak krótko fajnie się gadało.
<laughs> Powtórzymy.
<laughs> Buziaki.